Dzień dobry, witam na kanale iPiesek. Dzisiaj znalazłem na komputerze pewną grę, nazywa się Kalkulator. Może nie jest aż taka dobra jak Saper i Pasjans lub Saper lub Pasjans, ale ujdzie w tłoku. Dobra, przejdźmy do rzeczy. To jest kalkulator. Tu nie ma żadnych poziomów trudności, ale nieważne. Weźmy sobie postać, no i dajmy mu jakąś lornetkę. Ale pamiętajcie, i co również się przyda ta lornetka, to przyda się do znalezienia skarbu oznaczonego X-em. Ale uwaga, tu gdzieś może się znaleźć wąż. Więc, potrzeb, więc potrzebna jest jakaś broń. Sprawdźmy, co się stanie, jeżeli węża zabijemy. Wow, całkiem niezły wynik! Dobra, ale... Ale niestety mam dla was zastrzeżenie. Te, w tej grze nie, po, nie występują tutaj postacie kobiece, zresztą, zresztą też i nie męskie. Ale ujdzie w tłoku. Dobra, teraz sprawdźmy sobie, jak działa, jak działa mina i balon. Sprawdźmy, co się stanie. No dobra, całkiem fajna gra, przegrałem. Dobra, fajna gra, osiem na dziesięć.